Wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Czujesz klimat? Zacznij od małych, ale pewnych kroków. Oznaczenie Czujesz klimat pomaga wybierać w Rossmannie produkty, które są bardziej przyjazne środowisku. Czujesz klimat?
Kiedy będę duży, to wynajmę sobie kogoś, kto będzie ze mną chodził i czytał książki na głos. Cały czas. W drodze, na przystanku, kiedy będę się huśtał, Tomka czy Winnetou, albo prawdziwy kryminał. To by było super.
I jest super. W Audiotece twoi ulubieni lektorzy czytają specjalnie dla ciebie. Audioteka Klub. Wspaniały wybór audiobooków po polsku.
Dołącz już dziś.
Dziś dzwonisz na
601 601 601, a jutro masz Wektrę!
Zobaczmy powtórkę. Internet z telewizją i kanałami sportowymi za 0 zł. Zamów i masz na jutro. Vectra.
Mówisz?
Masz.
Insalatissime Rio Mare. Zjedz jako przekąskę, przystawkę lub danie główne. W parku z przyjaciółmi. Każda ma swój niepowtarzalny smak. Jedz zdrowo i po włosku. To proste z Insalatissime Rio Mare. Rio Mare. Prawdziwy włoski smak.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, producent nowej kawy Eduscho.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Morliny, producent piwoszek, skrzydełek z kurczaka na grilla.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku Acatar Allergy, na katar alergiczny dla dorosłych i dzieci.
Koszmar może stać się rzeczywistością.
Gdzie jesteś?
Ojca i córkę
O Boże.
Rozdzieli wielkie trzęsienie ziemi.
Kryć się.
Żeby się odnaleźć, muszą przejść przez piekło na ziemi. Dwayne Johnson. San Andreas. Super seans jutro o 20 w siódemce.
Do you have any Lays? You don't have any?
No Lays. No game.
Do you fancy pizza?
No Lays.
Gotta be Lays, guys. Hey! Finally!
Finally!
Please come down!
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zawsze podziwiałem kibiców. Jak oni to wytrzymują? Te emocje.
A będzie ich jeszcze więcej, bo teraz w Play kanały sportowe w prezencie.
A te zwroty akcji? Te skoki ciśnienia i napięcie.
Przeżyjcie to najlepiej z super szybkim światłowodem i telewizją Play.
Teraz w Play kanały sportowe w prezencie w ofercie super szybkiego światłowodu z telewizją. A do tego telewizor LG aż 700 zł taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dziękuję ci, tato, że zostałeś ze mną, gdy mama wróciła do pracy, że mnie karmiłeś, płakałeś i śmiałeś się ze mną. A ty, mamo, od początku byłaś dla mnie wzorem. Ty awansowałaś w pracy, a tata u mnie. Na najlepszego tatę na całym świecie.
Tylko 7% ojców wykorzystuje urlop rodzicielski. Dzielmy się opieką nad dziećmi, by rozwijać się także w pracy. OLX. Praca z korzyścią dla wszystkich.
Pyłki, sierść, kurz? Z Allegrą nic cię nie powstrzyma. Działa cały rok na różne rodzaje alergii. Różne alergie, jedna Allegra. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mistrzowskie przeceny w Media Expert. Na przykład Smart TV TCL 65 cali, oficjalny partner reprezentacji Polski. Teraz z kodem rabatowym o wartości 600 zł taniej. Google TV TCL aż 75 cali. Płynny obraz jak na żywo. Poczuj sportowe emocje z ekranem 144 Hz. Teraz z kodem rabatowym o wartości 1000 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Magne B6 Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Każda kropla mleka mamy to bogactwo tego, czego dziecko potrzebuje. Dlatego to mleko mamy było naszym wzorem, gdy tworzyliśmy mleko HiPP Biocombiotic, kropla po kropli. HiPP Biocombiotic jako jedyne zawiera połączenie prebiotik, probiotik oraz metafolin w formie identycznej jak foliany w mleku mamy. HiPP Biocombiotic. Każda kropla mleka mamy jest naszym wzorem.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Lajkują. Podoba mi się.
Nie no, jak lajkują, to bierzemy.
Lamel za 99,98.
Farba kolorowa 74,98.
Gres 76,98.
Znajdź, czego szukasz w gazetce, sklepach i na castorama.pl.
Byłem policjantem, byłem gangsterem, kochankiem też byłem, dzień dobry. Ale tutaj jeszcze nie byłem.
<laughs> Bogaty dorobek? To musi być bogata oferta. Abonament z internetem 5G bez limitów.
Do twarzy mi z brakiem limitów.
A do tego Motorola Edge 50 Pro 5G. 1000 zł taniej.
Ale włosy super, co?
Przejdź do Play. Teraz abonament z internetem 5G bez limitów. A do tego Motorola Edge 50 Pro 5G taniej o 1000 zł. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Szedłem, szedłem i przeszedłem.
Czas rozwinąć żagle!
Właśnie rozwijam.
Bolot to pomaga w mniejszych i większych planach. Kula za burtą!
Która? Masz plan? W kumulacji Lotto 6 milionów złotych.
Jaki styl miała prezentować drużyna, bo my nie widzieliśmy żadnego stylu.
Nie nadaje się na selekcjonera reprezentacji Polski.
Babę sobie znajdź, tylko która by cię chciała.
To do mnie!
Ona wie, jak bardzo lubisz jej tatusia?
No właśnie nie wiem. Jeśli ci na niej bardzo zależy, to walcz.
Proponuję 3 razy Z. Zaskoczyć, zaimponować, zauroczyć.
Druga połowa. W poniedziałek o 20 w siódemce.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, producent nowej kawy Eduscho.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Morliny, producent kiełbas morlińskich.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku Acatar Allergy, na katar alergiczny dla dorosłych i dzieci.
W poprzedniej części.